No i nadszedł ten czas. Jeszcze tylko kilka chwil i sędzia rozpocznie dzisiejszy mecz. Liczę na solidną dawkę piłkarskich emocji. Bayern Monachium zmierzy się z Tottenhamem. Halo, witamy Państwa i zapraszamy serdecznie na dzisiejszą transmisję meczu ze stadionu w Monachium. Ten mecz już za moment, na naszej antenie. A za mikrofonem w gotowości czeka Jacek Laskowski oraz Tomasz Smokowski. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Bayern Monachium kontra Tottenham.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
A teraz realizator pokazuje nam jedenastkę Bayernu Monachium. Manuel Neuer w bramce, Leon Goretzka oraz Kimmich zagrają na środku pomocy. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Pora na wyjściowy skład Kogutów. Lubią grać wysokim pressingiem i pewnie nie inaczej będzie dzisiaj.
Na pewno poświęcają na to dużo czasu na treningach, bo wystarczy, że jedna osoba nie doskoczy odpowiednio szybko, a drużyna przeciwna ma przez kogo rozegrać piłkę i wykorzystać otwartą przestrzeń do wyprowadzenia własnego ataku.
Jacku, powiem Ci, że pomijając sukcesy Bayernu, imponuje mi, jak monachijska drużyna jest prowadzona.
Myślę, że w Bawarii odrobili lekcję z F C Hollywood w latach dziewięćdziesiątych. Kłótni między Klinsmannem a Matthäusem i tyrad trenera Trapattoniego. Żaden piłkarz nie jest tu większy niż klub, a wyniki osiąga się stosunkowo niewielkim nakładem finansowym.
Musiala? Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Głęboko w pole karne zagrywa. I nici z kornera. Wybija piłkę. Kimmich.
Piłkę ma teraz Kimmich. Piłka do Goretzki. No i strzela! No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Mathys Tel. Bayern przejmuje teraz piłkę. Spence. Bentancur z piłką. Ma wsparcie, by to rozegrać. Źle teraz Koguty. Strata. Maddison. Spence. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. Rafael Guerreiro w posiadaniu piłki. Dobre podanie, może być groźnie. Znalazła go piłka, jak to wykorzysta? No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. Piłka, jak widzimy raz jeszcze, przelobowała obrońcę, który mógł ustawić się lepiej. Golkiper niewiele tutaj mógł uczynić. Rozklepali go dwóch na jednego. Porządkowa akcja ofensywna.
Rodrigo Bentancur. Cristian Romero. Podanie do Romero. Kulusevski przy piłce. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? I teraz Kulusevski. Maddison przy piłce. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Pole karne, głęboko teraz. Było tu trochę ryzyka, ale skończyło się bez straty bramki. Rafael Guerreiro. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Nie, niemożliwe. Jednak był spalony.
To była bardzo dobra decyzja sędziowska, Tomku, ale takie akcje na boisku mogą się podobać. Zabrakło naprawdę niewiele do szczęścia.
Teraz Kulusevski. Próba strzału. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Tottenham strzela! Gol dla Spurs! Koguty wracają do gry, wyrównują stan spotkania. Jeszcze wszystko jest tutaj możliwe.
Spójrzmy na powtórkę. Widać, jak budowana od dłuższego czasu przewaga przekształca się w realne prowadzenie. Co za koordynacja.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Spence. Tel z piłką. Mathys Tel. Za chwilę wznowią z autu. Sędzia stosuje teraz korzyść. Koguty wciąż przy piłce. James Maddison. Spence. Był faul, ale sędzia nie gwizdże, bo Spurs nadal przy piłce. Ale korzyść była na tyle iluzoryczna, że sędzia ostatecznie cofa akcję. Będzie rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Monachijczycy pozbawieni piłki. Cristian Romero. Bentancur. Bentancur. Dejan Kulusevski. Uwaga, będą prowadzić! I gol, który daje im prowadzenie!
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Dobra, teraz piłka na dobieg, będzie groźnie. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Zobaczmy ponownie wyśmienite zagranie lobem. Piłka mija górą obrońcę. Może za bardzo się wysunął. A Kane zrobił to, co robi najlepiej. Huknął nie do obrony. Chyba nie sposób powstrzymać Anglika w takiej sytuacji. Wyraźnie teraz niepocieszony menedżer. Liczył raczej na to, że odskoczą rywalom, a tu remis.
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Cristian Romero. Pedro Porro. Richarlison. James Maddison. Kulusevski przy piłce. Pedro Porro. Cristian Romero. A teraz Pedro Porro z piłką. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Dobra interwencja. Może nieco ryzykowna, ale nie było faulu. Gramy dalej.
Myślę, że to słuszna decyzja. Nie ma co się rozdrabniać i przesadzać z gwizdaniem każdego kontaktu. Gra straciłaby na płynności.
Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego. James Maddison. Maddison. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. To była godna pochwały pierwsza połowa, jestem pewien. Ten występ z pewnością podobał się fanom.
Ależ udało się rozkręcić w pierwszej połowie. Fenomen.
I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. Spence. Bentancur z piłką. Maddison. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Rafael Guerreiro. Goretzka. Guerreiro. Ale może teraz będzie szansa. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy.
Kimmich. Teraz gracze Tottenhamu. Ależ teraz będzie okazja! Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Maddison. Bentancur. James Maddison. Posiadanie teraz po stronie Bayernu. Teraz jest niepilnowany! Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. James Maddison. Koguty z piłką na skrzydle. Mają dużo miejsca. I teraz Kulusevski. Niesamowicie teraz ryzykował, wykonując ten wślizg, ale nie zawiódł. Przerwa w grze. Tottenham dokonuje zmian. I teraz Kulusevski. No i po ataku zagrożenie minęło. Mają teraz szansę na kontratak. Harry Kane dośrodkowuje. Strata. Przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Bawarczycy zaczną z rogu boiska. Jest okazja do objęcia prowadzenia. W okolice jedenastki teraz wrzuca. No tak, z takiego kąta trudno o dobry strzał. Pytanie, czy naprawdę trzeba było strzelać w tej zupełnie nieoczywistej sytuacji.
No właśnie, w piłce nożnej najważniejsze jest podejmowanie decyzji, a ta była po prostu zła. Szkoda.
Bentancur. Son. Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Dejan Kulusevski. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Znakomite zagranie na dobieg. Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obrońca przytomnie interweniował. Świetny odbiór.
James Maddison. Kulusevski przy piłce. Pedro Porro. A teraz Pedro Porro z piłką. Dobra ta interwencja. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Znakomite przerwanie. Nie pozwala rozwinąć się tej akcji. O, właśnie tak. Trzeba grać z obrońcami. Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
To już ostatnie chwile dla Bayernu, żeby odrobić stratę. Bawarczycy w natarciu. No i po akcji mamy sygnalizację spalonego. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Kulusevski przy piłce. Leroy Sané zdobywa piłkę. Nic z tej wrzutki nie będzie. Dobre wybicie. Może teraz wyrównać? No niestety, błąd ustawienia i odpuszczany spalony.
Die Nummer zehn, James Maddison. Neu dabei die Nummer acht, Bissouma.
Joshua Kimmich. Bayern ma piłkę na połowie rywala. Popatrzmy. Będzie z tego remis? Ale śliczna bramka! Uderzył od razu! Ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo!
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć.
Die Nummer neun.
Bentancur. Bissouma. Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca. Był faul, ale sędzia nie gwizdże, bo Spurs nadal przy piłce.
Neu auf dem Feld die Nummer fünfundzwanzig.
Jest potwierdzenie. Będziemy mieli dwie minuty doliczonego czasu gry. Może być ciekawie. Dejan Kulusevski. Pedro Porro.